Cześć, tu Michał Bereźnicki, jest piątek, trzynastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku i zaczynamy eksperyment. Eksperyment ma polegać na tym, że co jakiś czas będę brał ten telefon i starał się do Was mówić w taki sposób, żebyście coś z tego mieli, żeby dać Wam jakąś wartość. Do tej pory myślałem, że robienie sobie zdjęć, tak zwanych selfie, yy, czy nagrywanie sa-, samego siebie, to był przejaw najwyższej formy narcyzmu. Nie rozumiałem tego, nie ró-, nie robiłem tego, nie lubiłem tego robić, ale jakiś czas temu zacząłem słuchać na YouTubie, y, paru ciekawych osób, które też same siebie nagrywały, same robiły, y, sobie zdjęcia i w taki sposób przekazały mi tą wartość. Tą wartość, że ja zrozumiałem, że, y, nie musi to być koniecznie chęć pokazania swojej mordy <laughs> całej reszcie świata, tylko przekazanie komuś wartości, żeby ktoś też coś z tego miał. Żeby może, tak jak te konkretne osoby, które ja oglądałem, budowały swoją markę, swoją rozpoznawalność, swoją markę osobistą, ale robiły to w taki sposób, że każde ich nagranie czy zdjęcie wrzucane w internet dawało słuchaczowi czy ogląda-, oglądającemu wartość. I to postaram się też tutaj robić. Będą tutaj treści skierowane głównie do początkujących programistów, bo jest to coś, co, coś, czym sam się zajmuję, w czym jestem w miarę kompetentny i mam nadzieję, że będę mógł coś Wam powiedzieć. Chociaż nie zabraknie tutaj trosze, troszeczkę, y, wtrąceń, moich przemyśleń o pracy, życiu i otaczającym nam ś-, nas świecie. Dlatego mam nadzieję, że coś jednak z tego będziecie mieć. Także już teraz zapraszam na kolejny odcinek, w którym porozmawiamy sobie o początkach w nauce programowania. Zastanowimy się, jak ugryźć ten temat, porozmawiamy o y, lękach, obawach, jakie można mieć y, z tym związanych i zobaczymy, że jednak y, nie musi to być taka droga przez mękę, jak się niektórym wydaje. Także zapraszam, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.